I co, i co, i co? I jeszcze jedna została i padło na... I padło na... I padło na to, to piękną, sympatyczną, uroczą blondynkę w okularach. Szanowni Państwo, ona została wybrana. Tak los chciał. Pan młody się odwraca. Uwaga, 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 za chwilę mucha poleci do tyłu. Ręce w górę, chłopy! Śmiało, śmiało. Łapiemy muchę. Bądźcie czujni. I co, i co, i co, i co, i jest! Nie, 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 mój drogi. Los tak chciał, wszyscy widzieliśmy. Złapałeś muchę. Bardzo mi przykro, proszę pana. Pan ma krawacik i już się więcej nie należy. A to jest nasz nowy pan młody, któremu na imię jest?
Tomasz.
Tomasz. Tomku, bardzo nam miło. Dziękujemy panom bardzo, dziękujemy serdecznie pozostałym panom. Marta, patrz jaki przystojniak.